To już nie do mnie pytanie, to Karoliny pytaj. Mamy jest Aronek. Nie, nie chcę do niej wracać. No ja jestem ten zły, nielojalny, tak, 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 tylko że ja jestem sam, a ona zrobiła płynne przejście. <laughs> Na mnie nie chce? Mm. Powstrzymam się od głosu. Jak siebie naprawić? Mieć wyjebane i robić swoje. Tak. W łóżku ze mną też nie, też nie spała od dawna, nie? Żyj, żyj tym, co widzisz w internecie, mordo. Eee. Co? Wiązać co? Bo mogę. Ja nie muszę gadać. Wszystko się samo... Ja wczoraj nic nie musiałem robić. Nic. To nie wszystko... To po prostu samo wczoraj popłynęło. Ja, ja, ja tylko obserwowałem wczoraj. Znaczy Hellbay przyjmował po mnie. Już bądźmy, bądźmy w tym momencie już obiektywni. I teraz będzie miał ryty łeb non-stop. Czego naprawdę mu nie zazdroszczę, wręcz mu współczuję. Mam nadzieję, że mu psychika nie klęknie, chociaż widzę, że już mu klęka. A po tych minach, Jezu, jak on miał miny, kurwa, jak robił z tym, jak robił z, z Alanem, ja pierdolę. Miał taką... Coś takiego. Taką minę miał. Mówi, że jest jej kolegą, tak. No, dwa dni temu ja widziałem szota, że oni są w związku. I nie przypominam sobie, że ktoś mówił do koleżanki kochanie, skarbie, kocham cię. Eee, publicznie się obmacywał i tak dalej. No jeszcze nie, nie spotkałem się z takim rodzajem koleżeństwa. Jeszcze, jeszcze medialnie, nie? Misiaczku, tak. Ja wiem, że on się boi Alana. Ja się nie cieszę, bo to... Słuchaj, ja się nie cieszę z, ich, nie, z jej nieszczęścia, ani z jego nieszczęścia. Wiecie dlaczego? Bo na moim nieszczęściu szczęścia nie zbudują. I to jest po prostu karma. A karma to dziwka. I przychodzi w najmniej odpowiednim momencie. Po prostu. Pozdrawiam.
A ja nikomu szczęścia nie, nie zniszczyłem. Nie, będę o tym gadał. A zrobię, a, teraz zrobię magiczne coś dla was, bo dawno tego nie robiłem. I zapadła cisza. No tak dla ochłodzenia. Także witam suby. Witam subskrybentów. Siemano. Dawno tego nie robiłem. Witamy. Cześć Marcin. Dobry. No naprawdę dawno tego nie robiłem. No. Teraz autoreklama, Instagram i Tipply w bio. Zapraszam. <laughs> Przepraszam. Nie mogę się powstrzymać. Jakie masz pytanie? Kurwa, zaraz będę musiał jechać. Ja pierdolę. Ajka. Elo, sikorka. Siemano. Marcelinka. To co to za pytanie? Fiolcia. Dobrze. Pojedzono, no. Jeden, jednego zjadłem. Jaki tu spokój, na, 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 na. No też po trzeźwemu pisała, tak. Czyli to było z premedytacją, nie dla jaj i z rozpaczy. Więc to jest takie pierdolenie, że ona to zrobiła z rozpaczy.
Przykre. Kitu spoko. Na, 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 na. Mhm. No, ale się nie pierdoli w tańcu. To trzeba mu przyznać. Nie wiem, czy może, udost- może nie udostępni. No może udostępni. Jak udostępni, to będzie jeszcze ciekawiej. Kupiłem sobie popcorn, ale w aucie zostawiłem. Nie interesuj się. Fajny nick, pozdrawiam. Dzięki za członka. Mamy dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset obserwacji. Ciekawe, czy dobijemy dziewięćdziesiąt pięć dzisiaj. Ciekawe. Małgosia, dziękuję za subskrypcję. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam cię serdecznie. Ona mi dała. Witam i o zdrowie pytam.